Cześć, witam wszystkich fanów rozwiązań Smart Home i najlepszej automatyki B F T. W tym filmie zaprezentuję Wam napęd VIRGO Smart B T A dwadzieścia. Obudowa siłownika została wykonana z bardzo solidnie wykonanego materiału. VIRGO Smart B T A dwadzieścia to siłownik elektromechaniczny z łamanym ramieniem, przeznaczony do automatyzacji przydomowych bram skrzydłowych o masie do dwustu kilogramów i długości skrzydła nie przekraczającej dwóch metrów. Posiada zintegrowany moduł sterujący. Jest zasilany prądem o napięciu dwudziestu czterech woltów. VIRGO idealnie sprawdzi się do instalacji na szerokim słupku do dwustu trzydziestu pięciu milimetrów głębokości osadzenia zawiasu. Napęd charakteryzuje się dużą prędkością otwierania i zamykania skrzydła, która wynosi zaledwie czternaście sekund. W razie zetknięcia z przeszkodą siłownik zmienia kierunek ruchu, uniemożliwiając twardszy kontakt z osobą lub przedmiotem. W przypadku braku zasilania wysprzęglenie odbywa się za pomocą klucza spersonalizowanego. B F T produkuje bardzo szeroką gamę rozwiązań do automatyzacji. Subskrybujcie kanał, żeby pierwsi zobaczyć kolejne nowości. Zgodnie z hasłem Be Ahead.